Piłka nożna kojarzy się przede wszystkim z pięknymi golami, dlatego dzisiaj zbudujemy skład najbardziej ikonicznych bramek, takich jak na przykład ta przewrotka Zlatana Ibrahimovicia. Ale o tym, kto będzie znajdował się w tym składzie, zadecyduje koło fortuny. Zacznijmy od bramkarza, no i tu oczywiście pojawia się jeden problem, bo bramkarze za dużo goli nie strzelają, ale wybór będzie pomiędzy Alissonem, który główką zdobył zwycięskiego gola w Pucharze Anglii, a Provedelem, który również główką zapewnił remis w Lidze Mistrzów. A naszym bramkarzem zostanie Alisson i właśnie od niego zaczynamy. Przechodzimy teraz na lewą obronę i pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to Roberto Carlos i jego niesamowity rzut wolny. Ale poza nim jest jeszcze na przykład Alphonso Davies, który zdobył pierwszą w historii bramkę Kanady na Mistrzostwach Świata. Zakręćmy kołem i zobaczmy, kto trafi do naszego składu. A będzie to Carlos! No i lepiej być nie mogło, bo zdecydowanie nikt nie strzelił bardziej ikonicznej bramki, jeśli chodzi o lewych obrońców. Przejdźmy teraz na środek obrony i pierwszym zawodnikiem będzie Kompany i jego niesamowita bramka w meczu z Leicester. Tylko słuchajcie, bo jest jeden mały problem. Kompany'ego nie ma na rynku. Pewnie pasuje do jakiejś ewolucji i wszystkie jego karty zostały wykupione. Ale mam na to pewne rozwiązanie. Zrobię trzy piki z kartami Hero z nadzieją, że właśnie on wypadnie. Ale jak nie wypadnie, to po prostu kupimy kogoś innego. Ale spróbujmy go trafić. Pierwszy pik i... W ogóle tak sobie uświadomiłem, że tych pików z Hero totalnie nie opłaca się otwierać, bo realnie dobrych i ciekawych kart to jest dosłownie parę, a reszta to właśnie taki niegrywalny szrot. No ale my tutaj szukamy Kompany'ego, dlatego zobaczmy, co będzie w drugim piku. A więc została nam ostatnia szansa i może tutaj... Kompany'ego nie udało się trafić, więc wylosujmy jego zastępcę. A będzie to Rudiger, który popisał się fenomenalnym uderzeniem, jak jeszcze grał w barwach Chelsea. Natomiast jego kompanem będzie Benjamin Pavard. I tej jego bramki z Mistrzostw Świata raczej nie muszę przedstawiać. Czas uzupełnić do końca obronę i naszym prawym obrońcą zostanie Sergi Roberto, który zdobył jedną z najbardziej ikonicznych bramek w historii Barcelony, bo strzelił on zwycięskiego gola w słynnej remontadzie przeciwko P S G. Obronę mamy już gotową, więc czas uzupełnić pomoc. I tutaj zaczyna się robić naprawdę ciekawie, bo pomocnicy mają tendencję do zdobywania ikonicznych bramek, tak jak na przykład ten gol Iniesty na wagę Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dziesiątym roku. A my zaczniemy od Zidana i jego fantastycznego woleja. Natomiast jego partnerem zostanie Declan Rice za jego dwa cudowne wolne. Tylko pytanie, który był ładniejszy? Dajcie znać w komentarzu. A jako że w grze pojawiła się jego karta Team of the Season, to oczywiście musimy ją przetestować. Rice, witamy w zespole. A naszym ostatnim pomocnikiem zostanie James Rodriguez. Tak samo jak Zidane popisał się naprawdę niesamowitym wolejem. Chyba wiadomo, od kogo się uczyli.
Ale nie, z wolejami zawsze podają.
Przejdźmy teraz do trzech najważniejszych piłkarzy, czyli naszej linii ataku. Zaczynamy od prawego skrzydła i Garetha Bale'a, który zdobył parę naprawdę ikonicznych bramek, na przykład ta jego przewrotka, czy też słynne obiegnięcie Bartry. Prawe skrzydło już mamy, więc czas teraz na lewe, na którym będzie grał Heung-min Son, który w dwa tysiące dwudziestym roku wygrał nagrodę Puskasa po przebiegnięciu z piłką całego boiska. A więc przyszedł czas na ostatniego piłkarza, a będzie nim napastnik. Jest z czego wybierać, bo mamy tutaj między innymi Oliviera Giroud za jego nieprawdopodobnego Skorpiona, Roberta Lewandowskiego, Luisa Suareza, Cristiano Ronaldo, czy nawet Robina van Persiego za tą legendarną główkę. A naszym napastnikiem zostanie Cristiano Ronaldo. No on strzelił po prostu tyle legendarnych bramek, że ciężko się zdecydować na jedną. Niesamowity longshot, wolny z ponad trzydziestu metrów, karny, dzięki któremu Real wygrał Ligę Mistrzów i moja ulubiona, czyli przewrotka z Juventusem. Ronaldo, witamy w zespole. Zagramy teraz tym składem mecz i jeżeli przegram, to stracę nie tylko jednego piłkarza z tej drużyny, ale także tego gwarantowanego totsa z Premier League oraz tego totsa z Bundesligi. Totsa z Premier League otworzymy teraz, żebyśmy wiedzieli, o kogo gramy, natomiast totsa z Bundesligi otworzymy już po meczu. Zobaczmy, jaki tots z Ligi Angielskiej czeka na nas w tej paczce, no ale na nic się nie nastawiam, bo większość tych kart jest nic nie warta. No ale sprawdźmy, co tu się kryje.
No hejka.
No i gorzej to się już chyba nie dało. Zobaczmy na skład naszego przeciwnika. Wow, ziomek testuje skład, który zaraz będzie przepalał w S B C. Może to jest jakaś sekretna metoda na lepszy drop w paczkach. Ale teraz Son się pięknie pokazał i spróbujemy może finezyjnie.
Nie ma.
Wystawmy teraz przed pole. James Rodriguez? Co prawda nie był to wolej, ale bomba niesamowita. Wygrywamy jeden zero. Aha, co to miało być? No cóż, jeden jeden. Nie mogłem tak tego zostawić i szybko próbowałem wyrównać. Najpierw Son obił poprzeczkę, potem próbowałem wykorzystać też niesamowitą siłę Roberto Carlosa oraz woleję Declana Rice'a, ale nic nie wychodziło. Aż w końcu dostaliśmy rzut wolny i pytanie, kogo wybrać, Rice'a czy Carlosa? Chociaż wydaje mi się, że to jest totalnie pozycja Roberto Carlosa. Także zobaczmy. Aha. No to się popisałem. Po tym wybitym strzale dostaliśmy rzut rożny i Carlos miał szansę się zrehabilitować, ale Raya fenomenalnie to wybronił. Więc dostaliśmy kolejny rzut rożny i po jakiejś odbijance piłka spadła pod nogi Ronaldo, który... Ronaldo, co teraz zdeklasował przeciwnika, to ja nawet nie mam pytań. W drugiej połowie znowu wywalczyliśmy rzut rożny i Ronaldo znowu w niesamowity sposób chciał się wpisać na listę strzelców, tylko tym razem niecelnie. Spróbujmy teraz jakoś ładnie wejść Rodriguezem. Piłka cały czas się nas trzyma. I tak jest, mamy rzut wolny. No i teraz powinniśmy dać tą piłkę Rice'owi, ale nie, spróbujmy jeszcze raz Carlosem. Z tej pozycji to już na pewno będzie gol.
Nie ma.
No jednak nie będzie, a trzeba było dać Rice'owi. Idealnie to nas wyrzucił tym bramkarzem. Na szczęście w zespole mamy specjalistę od wykonywania jedenastek. Ronaldo, pewne wykończenie, trzy jeden. Teraz jak idealnie spróbujmy odwzorować przewrotkę Ronaldo z Juventusem.
No nie! Byłaby jeszcze lepsza bramka, ale niestety ten strzał poleciał prosto w bramkarza. Następnie Son znowu obił poprzeczkę, ale piłka spadła pod nogi Bale'a, który to wykończył, a przeciwnik już tego nie wytrzymał. Wygraliśmy na totalnym luzie, więc Sels, jak i cały skład zostają u mnie w klubie. Ale zostaje także tot z Bundesligi, tylko nie wiemy jeszcze jaki, ale zaraz się przekonamy. O matko, kim ty jesteś? No nie jest to najlepszy traf, nie oszukujmy się. Ogólnie nie wiem, czy nie trafiłem dwóch najgorszych kart, jakie tylko się dało trafić. Dlatego do trzech razy sztuka i mam jeszcze paczkę z gwarantowanym tocem z Ligi Francuskiej, więc zobaczmy, czy może tutaj się poszczęści. Nie, ewidentnie się nie poszczęści. Paczki z gwarantowanymi tocami ewidentnie mi nie sprzyjają, ale w grze pojawił się pik z tocami. Może to jest rozwiązanie. Trzeba tutaj przepalić cztery karty toc, aby dostać jedną. No zobaczymy, czy będzie to dobry interes. Chociaż się do czegoś przyda. Wszystkie składy przepalone, więc czas otworzyć naszego pika. Zacznijmy może od tego, zobaczmy, kto tutaj będzie. O Boże, kto to jest? No to teraz środkowy. dziewięćdziesiąt pięć pop, kosztująca dwadzieścia tysięcy. No i ostatni może tutaj. No co ja mogę powiedzieć? Tragedia. Może jej po prostu oczekuję, że zapłacę jakieś pieniądze i wtedy dadzą mi coś dobrego. Mega dziwne jest też to, że wszystkie paczki są obecnie niewymienne. Nawet jak potencjalnie trafię coś dobrego, to nawet tego nie sprzedam, więc nie wiem, czy jest sens otwierać paczki za końce. W sumie to wiem, na pewno nie ma, ale no jakąś otworzymy, no bo chcę trafić jakiegoś fajnego totsa. Myślę, że jestem w stanie zaryzykować i zapłacić trzysta dwadzieścia pięć tysięcy za tą właśnie paczkę. No mamy tutaj jedną gwarantowaną kartę tots dziewięćdziesiąt trzy plus z Bundesligi albo tej babskiej Bundesligi, ewentualnie jeszcze z Ligi Tureckiej. No nie wiem, no raczej jestem przekonany, że nie będzie to dobry interes, no ale trudno, otwórzmy i zobaczmy, może się poszczęści. No jest to oczywiście Tots, na pierwszy rzut oka nie wiem, kto to jest, Esio, no to już wiem, że jest to nigdy dobry. Ale może poza tym Orbanem będzie ktoś jeszcze? Masuaku. Nie, jeszcze powrócił ten dzwon. Ja naprawdę zapłaciłem za to trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. No nie wiem, czy istnieje większy skam w tej grze niż paczki za końsy. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.